W najnowszym odcinku programu Na Osi zobaczycie grunciarza w akcji, następną przestrogę prosto z drogi, porady i wyjaśnienia eksperta, kierowcę i jego ciężarówkę. No i to jest myjka, ale tutaj jest akcesoriów, oświetlenia. Słuchajcie, z tego wszystkiego możecie korzystać, bo teraz firma Opoltrans stworzyła swój własny sklep internetowy, web terminal Opoltransu. Wchodźcie, korzystajcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Łatwo dostępne, szybka dostawa.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.